K S W sześćdziesiąt osiem, a z nami zwycięski Albert Odzimkowski. Siemano.
Siemanko, siemanko, witam was.
No i na początku powiedzmy sobie szczerze, to jaki doping zgotowali ci radomscy kibice, to chyba dodało ci niezmierzoną ilość sił w oktagonie.
Ojejku, no wiesz, no była, nie będę gadał, bo była presja, powiem wam, przed tym, bo naprawdę jak wrzuciłem info o biletach, to po prostu nie wiem, skąd te bilety się y, tak <laughs> rozchodziły i wiesz, zawsze jeździła gdzieś ta tam ta banda, tam potrafiło pięćset, sześćset osób jeździć, ale to wyglądało na takiej zasadzie, że yy, wiesz, oni jeździli i te bilety ja dystrybuowałem, a teraz było tak, że bardzo chciałem pomóc tutaj, znaczy podziękować swoim przyjaciołom, yy, Jarkowi yy, Krawczykowi z firmy Fight Sport, gdzie mogli yy, kibice nabywać te bilety stacjonarnie. Ja naprawdę na trzy tygodnie przed już przestałem. No i powiem wam, że kurczę, była presja, bo wiesz, no, no przede wszystkim chciałem zrobić, żeby, żeby, żeby nie było stypy, tylko żeby było wesele. No i udało się naprawdę pięknie i kurczę, no wzruszyłem się, już nie byłem w stanie po prostu powstrzymać naprawdę łez, bo cieszę się, że udało się naprawdę odwrócić tą kartę, ale, ym, ale też no, że udało mi się w taki sposób sprawić im jednak radość.
Albert, wchodziłeś do tej walki z dosyć mocnym obciążeniem takim psychicznym, no bo jednak byłeś po, po tych porażkach. Czy to sprawiało ci dodatkową tremę, że, że walczysz jeszcze przed swoją publicznością? Czy to cię bardziej motywowało, że to gdzie masz się odrodzić, jak nie tutaj?
Tak, tak, no nie będę ukrywał, wiesz co, tak naprawdę chyba nigdy nie czułem takiego ładunku emocjonalnego przed walką. E, kurde, były emocje, były strach i, i kurczę, myślałem, że zaraz sobie pampersa założę, kurczę, <laughs> ale powiem wam, że no zacząłem tę współpracę tutaj z psychologiem, e, z Michałem Kasprzykiem, bardzo mu dziękuję, że troszkę po, po, poprzestawiał w tej rudej, pustej głowie i e, wiecie co, no, największy zawsze problem miałem z tym, żeby jednak wejść w walkę. Wejść w walkę, e, gdzieś te ciosy czasami potrafiłem dostać na początku, w szczególności po tej długiej przerwie, no bo to wiadomo, że było tych operacji troszeczkę u mnie i zawsze był ten problem, taki problem przede wszystkim, że wchodziłem w walkę, gdzieś raz była ostatnio przegrana, potem była jakaś operacja i biłem się raz w roku. No i mam nadzieję, że w końcu ta kariera nabierze takiego rozpęda, przede wszystkim takiego rytmu. I no ja mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zawalczyć raz, dwa razy w tym roku. Bardzo na to liczę. I to, i przede wszystkim ta walka mi pokazała, że ja czułem od samego początku spokój, wiedziałem, że Tomi jest groźny, że tak naprawdę nigdy, nigdy nie był znokautowany, ale a jeśli przegrywał tam z dwóch chyba decyzji, to przegrywał niejednogłośną decyzją, między innymi z Matem Imanem też przegrał niejednogłośną decyzją, to jest bardzo dobry zawodnik i e, wiedziałem, że to jest e, boks, ale ma dobry boks, ale ja też, też się dobrze czuję, e, jeśli chodzi o te, te wymiany na pięści i też chciałem to pokazać, że jeśli będzie spokojna głowa, to właśnie będę podejmował tych wymian na pięści, bo no też, też w tym kickboxingu też się naprawdę mam troszeczkę tych startów w kicku, też i Puchar Europy zrobiłem w kicku i w thai boksie się biłem i no lubię robić tą szermierkę, szermierkę i troszeczkę tutaj zaryzykowałem, ale cały czas miałem jakby spokojną głowę i I z tego się najbardziej cieszę, że po prostu, że udało mi się dobrze wejść w walkę.
Albert, uważasz, no bo ma, masz bardzo bogate doświadczenie, uważasz, że w tych poprzednich walkach, w tych porażkach to właśnie brakło ci tej współpracy z psychologiem? Jaki czynnik zaważył o tym, że zdecydowałeś się podjąć tą współpracę?
Wiesz co, ja miałem przede wszystkim problem z wejściem w walkę takim, że byłem nieuważny na początku i dostawałem czasami jakieś tam głupie ciosy. Chociażby ostatnia walka była taka, że dokopałem low kick, Jason trafił mnie od razu prawym.
Taką kontrę złapał, tak.
Tak, zapał, zapał kontrą i od razu mnie rozcięło, zalało mi oczy i wiesz, ja zacząłem, spanikowałem, że wiesz, tutaj kurczę, słabo widzę i wiesz, i szukam, przepraszam, i szukam tych zapasów, szukam, szukam i tak naprawdę z deszczu pod rynnę w taką panikę troszeczkę wpadłem. Mm. Wiesz co, to naprawdę jest, wiesz, to, to też nie ma co się w jakiś sposób usprawiedliwiać, no bo ktoś wychodzi, wygrał walkę, no wiadomo, to mogę się nie zgadzać na przykład z, z walki z Christianem, tak, no, uważam, że tą walkę wygrałem, ale to wiadomo, to ja, to już, to już jest, to już jest za nami. Mm, ale no na pewno widziałem inny zupełnie komfort, też wiele jednak y, pozmieniałem, bo też uważam, że ciężko, znaczy inaczej, głupio by było robić ciągle to samo i oczekiwać innych efektów. I też właśnie to zmieniłem, jeśli chodzi troszeczkę też czasami kosztem rodziny, bo też urodził mi się syn, ale jednak codziennie rano byłem w Warszawie na treningach. Wieczorem przyjeżdżałem, robiłem tutaj z trenerem od motoryki, robiłem trener, z trenerem od stójki z Pawłem Surdym i przede wszystkim skupiałem się na, na tym, co będę chciał robić w tej walce i na tym, żeby nie robić zbyt dużo, ale to, co robię, robić do, do perfekcji. No i teraz to zagrało, ale to wiadomo, to jest walka. Przypuszczam, że ta walka mogłaby się odbyć dziesięć razy i bym wygrał osiem, dwa razy przegrał. Dlatego to też yy, wydaje mi się, że to jest sport i też tak jest to piękny sport, bo ja nie wiem, ja ostatnio też byłem, yy, ostatnio byłem faworytem w poprzednich pojedynkach, a na przykład potrafiłem przegrywać. Dlatego to jest piękno tego sportu, dlatego też to, to nie jest tak, że to jest jakaś mega recepta i że wszystkie pojedynki w ten sposób można wygrywać, ale ja na pewno czułem się zupełnie inaczej już na samym początku tego pojedynku.
No styl też robi walkę, tak? Natomiast jak leżał tobie twój przeciwnik? Czy ty w stu procentach tak chciałeś wejść w ten pojedynek i tak chciałeś zakończyć ten pojedynek?
Wiesz co, pierwszy raz chyba tak bardzo nie analizowałem, w sensie takim, że nie nastawiałem się na, na jedną rzecz, tak? Wiedziałem na pewno, że będę chciał boksować z nim, mimo że on ma dobrą stóję. Na początek miałem, powiem ci tak, poruszać się na nogach, jak poczuję, że wejdę w walkę, to, to robić. Miałem na pewno okopywać go niskimi kopnięciami, ale dobrze zabierał nogi, dobrze to dystans, ale potem zauważyłem taką lukę, że jak cofa tą przednią nogę, to zostaje trochę na przedniej, na, przesuwa się, zamienia pozycję, zostaje trochę głową z przodu. To zacząłem po prostu markować low kick i bić ciosy na korpus i wychodzić ciosami na górę. To zaczęło gdzieś tam wchodzić w tych wymianach. Poczułem, że raz trafiłem Tomiego, potem bardzo przepraszam, bo trafiłem go tam kopnięciem w krocze, eee, ale wiesz, no tak naprawdę to wiesz, to też wiadomo, też ten, jak mówisz, ten styl robi walkę. Ja myślałem, że wiedziałem, że Tomi będzie od samego początku szukał jakby bójki.
Bardzo,
Albert, wspomniałeś przed chwilą o walce z Christianem Eckerlinem e, i często też w programach typu Octagon Live i innych wywiadach słyszymy o tym, że no wciąż nie jesteś zadowolony z tego werdyktu, wciąż uważasz, że wygrałeś. Powiedz, czy rewanż z nim siedzi ci jakoś w głowie, czy to już jest rozdział zamknięty?
No i oczywiście, w sensie takim, że jakby, jakby dało radę, nawet u niego, nie wiem, czy będzie gala organizowana na przykład K S W w Niemczech, no to bardzo, bardzo chętnie ja zejdę do tej kategorii specjalnie siedem siedem, żeby zrobić tylko ten rewanż. Eee, znaczy wiesz, no ja po walce mi ciężko było od razu mówić, dlatego potem obejrzałem sobie na spokojnie. Na spokojnie sobie po prostu obejrzałem i policzyłem ciosy i tak dalej, ale no to wiadomo, że yy, słuchaj, no No tak, no tak, no tak, w sensie takim, że wiesz, ja dopiero wydałem tak naprawdę opinię, kiedy na spokojnie obejrzałem sobie walkę, policzyłem trafienia, ciosy, kontrolę i tak dalej i to wiesz, to starałem się, żeby być jak najbardziej obiektywny po prostu w tym wszystkim, nie?
Minął już rok i opinię podtrzymujesz.
Ale, ale no cóż, no, wiem, że też trudna jest praca, praca sędziego i, i tyle, no bo ja, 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 ja mówię w ten sposób, będziemy teraz wiadomo się jakieś przepychać, no teraz to już wiadomo, no wyszedł, wynik poszedł w świat, no i kto oglądał tą walkę, tak samo jak wiele, bardzo, bardzo, bardzo wiele przede wszystkim trenerów ze środowiska do mnie dzwoniło i po prostu to, to była ich, to była jakby ich opinia, tak, i w momencie, gdy walka się zakończyła, to wiele osób po prostu na sali, będąc trenerów, sami do mnie podchodzili, że po prostu, że, że się nie zgadzają z decyzją, a ja mówię, na razie się nie wypowiadam, muszę obejrzeć walkę.
Opinia.
Myślisz, że to zwycięstwo może być taką formą jakiegoś przełomu w twojej karierze i że teraz wszystkie właśnie problemy masz już ze sobą?
Kurczę, no na pewno to jest jakiś, jakiś to, no to jest na pewno przełom, to jest na pewno przełom. No ja bardzo potrzebowałem tego, wiesz, no byłem na takim rozdrożu. Też cieszę się, wiesz, bardzo, że w życiu wszystko to, co się u mnie kręci, jednak kręci się wokół sportu, ale no przede wszystkim pierwsze to, co chcę robić, to chcę pracować w środku klatki, a nie na zewnątrz klatki, nie jako sędzia, tylko jako zawodnik. Żeby ktoś nie powiedział, że będę chciał sędziować, bo na sędziowaniu się nie znam. Ale no przede wszystkim dopóki zdrowie pozwoli, kiedy chcę walczyć, chcę się rozwijać. Ja wiesz, ja, ja kocham sporty walki i naprawdę już jestem bardzo długo na ich punkcie zafiksowany i nigdy się, że tak powiem, nie poddałem mimo jakichś tam problemów zdrowotnych i tak dalej, wiesz, nie chcę się w jakiś sposób tam, wiesz, brać, usprawiedliwiać i tak dalej. Ja po prostu naprawdę to kocham, kocham to robić, lubię się bić, ja wiesz, ja nie czuję jakiejś agresji przed, po, do, do, do przeciwnika, ale czuję to, lubię tą adrenalinę w środku w klatki i sam, sam trening sprawia mi ogromną, ogromną przyjemność i mam nadzieję, że to będzie przełom przede wszystkim, ale w takiej karierze sportowej.
Mamy marzec, e, w zasadzie połowę marca. E, Ile razy jeszcze w tym roku możemy cię zobaczyć? Ile razy ty chciałbyś zawalczyć?
Chciałbym dwa razy zawalczyć. Chciałbym na pewno dwa razy zawalczyć, wiesz, no też teraz też nie robię dużo wagi, Eee, wiesz co, ostatnio jak do klatki wnosiłem z Jasonem, wniosłem osiemdziesiąt sześć i pół, a teraz tak wniosłem dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa, no to już troszeczkę więcej, ale ja bym zrobił na siedem siedem.
Ile robiłeś wagi teraz?
W sensie takim, że wydaje mi się, że troszeczkę... Yy,
To dłuższy okres czasu, tak? Żebyś mógł sobie zjechać spokojnie z tej wagi i później cięcie z samej wody, tak?
wiesz co, kurczę, teraz było tak, że przed grudniem robiłem te więzadła w kolanie, jeszcze widać, yy, tako nie za ładne to kolano i tak szybko przeklepałem tą walkę nie na, nie na długo przed. I sytuacja wyglądała tak, że klepnąłem walkę i wiesz, ja zrobiłem dwa, dwa, dwa tygodnie potrenowałem i waga mi zeszła już na osiem dziewięć, bo trochę tak się upasłem, też nie będę gadał, ale y, troszkę podjadłem cukiereczków i y, wiesz, no i na to bym był w stanie zrobić to siedem siedem. Ja też, wiesz, tak, y, najlepiej jak, y, jak w siedem siedem pamiętam, jak nosiłem tak osiem pięć, osiem sześć, ale to wiadomo, że też to zbijanie wagi różnie się też y, odbywa. No na przykład pamiętam, że na Christiana ciężko mi było zrobić wagę. Eee, tak samo, że nie wiem, czasami jest jakaś infekcja, to tamto, to wiadomo, to jest dużo czynników w momencie, kiedy horrendalnie jest dużo zbijamy tych, tych kilogramów. Też muszę porozmawiać z trenerami przede wszystkim, w jakiej kategorii oni mnie widzą i no w jakiej mi... W, w, w,
A ty się czujesz w jakiej najlepiej?
Kurczę, no wiesz, no teraz czułem się dobrze, w sensie takim od samego początku, w sensie, że nie czułem tego zbijania, nie? Że nie czułem tego zbijania, że wróciło mi dobrze. Tutaj też bardzo właśnie dziękuję jeszcze Damianowi Sobczykowi, który mi tam podpowiedział w ostatnich chwilach, co zrobić, żeby troszeczkę tą wodę zatrzymać, żeby to nie leciało, żeby wrócić wszystkim do tej, do tej wagi, którą miałem przed zbijaniem, bo wydaje mi się, że w ostatniej walce troszkę zrobiłem to, że zbijałem niby tam z dziewięć jeden, a do klatki wniosłem osiem sześć, a tutaj zbijałem z dziewięć jeden i wniosłem dziewięć jeden, czyli, czyli wszystko było tak, jak, tak jak być powinno. Tak, tak, tak. No, tam troszeczkę zaniedbałem, jeśli chodzi o, o sól i nawodnienie.
Słuchaj, ale powiem ci tak, no do siedem siedem jednak e, z wiekiem, e, nie liczę ci lat oczywiście, ale wiesz, z wiekiem jest coraz ciężej robić tą wagę i nie uważasz, że to też może być dla ciebie problem?
No tak, dlatego wiesz, to, to też wiadomo, teraz jestem pełen emocji, wiesz, euforii i tak dalej, dlatego też nie chcę rzucać jakiejś tej, yy, wiesz, mocnych deklaracji, bo, bo tak, tak, bo wiesz, bo, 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 bo mogą być, że tak powiem, bez, bez, bez pokre-.
Ale my będziemy mieć na clickbaita, wiesz.
Dzięki trener, weź. Dzięki, dzięki, dzięki Cipek. Wiesz, i po prostu, mm, nie wiem, no może jeszcze, kurczę, dowalę trochę i w osiem cztery zostanę, nie? <laughs>
Widzieliśmy cię w roli komentatora na innych galach, więc masz też sporo wiedzy takiej analitycznej. E, no i tak, Kacprzak decyzja, Odzimkowski T K O pierwsza runda, Kaczmarczyk T K O druga runda. Radom trzy zero dzisiaj, natomiast w main evencie przed chwilą obok nas przechodził Daniel Rutkowski. Powiedz, jak ty widzisz walkę, właśnie, właśnie walkę wieczoru Rutkowski versus Parnas?
Ojejku, wiesz co, no moja opinia by była, będzie zawsze bardzo subiektywna, dlatego się, że tak powiem, będę stronił od jakiejś wszelkiej analizy, bo Rucia znam kupę lat. Jeszcze kiedy Rucia nie robił M M A, to my się już długo znaliśmy i trenowaliśmy wiele razy na macie i wiesz, no Rutek pokazuje, że wszystkim z, z każdym wejściem do klatki jest lepszą wersją siebie.
Pokazał, wchodzi bez luzu i wydaje mi się, że luz, Rutek jak na zapasy wychodził, to większym, kurczę, spiną wychodził. Pierwsze, pamiętam, dwie walki wziął, to słuchajcie, nawet nie robił M M A, wziął suplesy, rzucał, ujechał się w wariat, przegrał dwie pierwsze walki, a potem, kurczę, od zwycię-, jak zaczął robić M M A, to tak, zwycięstwo, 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 chyba teraz trzynaście z rzędu wygrał, już nie pamiętam. To jest, kurczę, taki naprawdę mega pozytywny wariacik, którego naprawdę można e, brać przykład z tego, w jaki sposób się tym bawi, w jaki sposób chodzi bez presji i w jaki sposób dostosowuje się do przeciwnika, bo wiadomo, że Rutek potrafił, ja pamiętam, jak Rutek wchodził w boks. Gdzie Rucio do boksu, to tamto, że zapaśnik, to tamto. A wiesz, wyszedł na przykład z Runowskim, Runowski utytułowany chłopak, no i okazuje się, że dał dobrą walkę. Ta walka była równa, wiadomo, no dobra, nie wygrał jej, przegrał ją decyzję, ale Runowski nie leżał na dechach ani nic. Ta walka była naprawdę dobra.
Jedną rundą chyba tam przegrał, tak?
No jakoś tak, to była bliska, wiesz, to była bardzo...
No i z Damianem, z Damianem Kiwiorem też naprawdę świetna walka.
To... Tak. Słuchaj, no z, no z Kiwiorem wiadomo, tam było rozcięcie, bo, bo, wiesz, no Kiwior też, Kiwior to też bardzo dobry bokser, dobrze wyszkolony, ale Rutek mega nie leżał. No i moim zdaniem Rutek wygrał cztery rundy z sześciu. Tam, to było moje, to, to jest moje zdanie i też wiadomo, też ciężko być obiektywnym w momencie, gdy walczy yy, mój kolega, z którym, wiesz, na, na co dzień, wiesz, gadam i, i się, sobie się dzwonimy do siebie i sobie śmieszkujemy, ale to, ja to widziałem tak tą walkę. Yy, I wiesz, no i pokazał na przykład mocno z buta wjechał do... Yy, do K S W, nokautując Filipa Page'a, mimo że wiesz, że, że Page, ta seria jest cztery porażki bodajże teraz z rzędu, to to jest mega mocny chłopak. I wiesz, to ostatnia walka chociażby z Śmiałowskim, no to wiadomo, ta walka, jakby jakaś federacja miała pewność, że taka walka będzie u nich na, na gali, to by chyba zapłaciła każde pieniądze, żeby mieć coś takiego, bo wiesz, Page wygrywa, a nagle zostaje skończony i daje za każdym razem świetne, ale to świetne widowisko. Jest wyszkolony, ale też potrafi nie kalkulować, potrafi się bić, potrafi zawalczyć taktycznie. No i Rutek też miał problemy. I Rutek tak, przetrwał, no i w pięknym stylu znokautował Page'a. Też trochę mi szkoda z Page'a ze względu tego, że trochę jest takim trochę teraz gatekeeperem. Dobra, bo się teraz rozgadam, ale no Rucio naprawdę pokazywał, że, że rozwija nam się z walki na walkę i jest ten szereg yy, zasób jego technik, których jest w stanie stosować walkę, jest coraz większy i on naprawdę świetnie wchodzi w walkę. On się bardzo dobrze potrafi dostosować do przeciwnika.
Dobrze, Albert, jeszcze tak zapytam. E, skończyłeś walkę w pierwszej rundzie, odbudowałeś swoją pozycję w K S W, pierwsze zwycięstwo. Kto i kiedy?
Ojejku, nie, wiesz, to nie chcę na razie tak wziąć i brać i myśleć, ale no na pewno wiesz, jestem teraz jestem w treningu, bo naj, najbardziej się cieszę to, że robię z tydzień luzu i wracam zaraz na salę. E, troszeczkę przede wszystkim odpoczony, odpoczynku dla, dla mojej żony, bo naprawdę mega mnie wspiera i naprawdę jak był taki moment, że naprawdę było trochę krucho z hajsem tam koło szóstej walki zawodowej, to ona więcej pracowała, żebym mógł tylko trenować, wierzyła gdzieś mnie i to, to zwycięstwo wszystkim też dedykuję jej. Troszkę więcej czasu, żeby spędzić z synem, bo dla mnie rodzina jest najważniejsza. I ciężko mi jest powiedzieć, wiesz, rzucać jakieś deklaracje, ale no nie wiem, no ja, ja jestem tak naprawdę gotowy, w sensie takim, no jestem, jestem teraz w treningu i wydaje mi się, że teraz ta z walki na walkę, jeśli zdrowie pozwoli, to ta forma będzie coraz lepsza.
Dziękujemy w takim razie.
Dziękujemy bardzo.
Ja, ja dziękuję wam bardzo za wywiad i przede wszystkim pozdrawiam was, pozdrawiam wszystkich kibiców, dziękuję swoim sponsorom i naprawdę wszystkim, którzy są naokoło mnie, bo kurczę, temu, temu kurczę Rudzielcowi z Radomia naprawdę pomaga wiele, wiele osób i kurczę, naprawdę mam mega szczęście do ludzi i dziękuję opatrzności za to. Dziękuję.
Dzięki bardzo i powodzenia.
Dzięki. Dzięki wielkie, dzięki.
Dzięki bardzo.